Łatwizna. Łatwa nauka fizyki.
Cześć! W tym podcaście porozmawiamy o iloczynie wektorowym. W rozumieniu fizyki i rozwiązywaniu problemów bardzo ważna jest wyobraźnia i umiejętność wykonywania przekształceń w naszych głowach. Jest to umiejętność, którą każdy może wyćwiczyć. Dlatego zaproponujemy Wam kilka ćwiczeń, tak zwanych eksperymentów myślowych. Powodzenia!
Znam wzory na iloczyn wektorowy, ale proszę mi pomóc zrozumieć je intuicyjnie.
Zacznijmy od tego, że iloczyn wektorowy to operacja na dwóch wektorach, która w wyniku daje wielkość wektorową. Jest to podstawowa różnica pomiędzy iloczynem wektorowym a skalarnym.
Bo w wyniku działania iloczynu skalarnego otrzymamy skalar, czyli jedną liczbę.
Dokładnie tak. Natomiast w wyniku działania iloczynu wektorowego otrzymujemy wektor. Iloczyn wektorowy to operacja zarezerwowana dla wektorów trójwymiarowych. Wektor, który otrzymamy w ten sposób, możemy określić za pomocą trzech liczb. Mogą to być trzy współrzędne w kierunku osi układu współrzędnych, ale możemy także podać długość takiego wektora, jego kierunek i zwrot. Aby lepiej zrozumieć iloczyn wektorowy, zaproponuję Ci eksperyment myślowy. Wyobraź sobie dwa wektory o różnych kierunkach. Przesuń je w głowie, tak aby zachowały swój kierunek i zwrot oraz były zaczepione w tym samym punkcie. Następnie dowolnie zdecyduj, który wektor będzie pierwszy, a który drugi. W odróżnieniu od iloczynu skalarnego, kolejność działania w iloczynie wektorowym ma znaczenie. To jeszcze jedna ważna różnica pomiędzy iloczynem wektorowym a skalarnym.
Zrobione.
Teraz wyobraź sobie równoległobok, którego dwa boki są utworzone przez te dwa wektory.
Widzę. Co dalej?
Długość wektora powstałego w wyniku działania iloczynu wektorowego jest równa właśnie polu tego równoległoboku. Zastanów się, dla jakiego kąta pomiędzy wektorami to pole będzie największe?
Dla kąta prostego otrzymamy prostokąt, czyli największe pole.
Tak jest. Gdy dwa wektory są prostopadłe do siebie, ich iloczyn wektorowy będzie największy. A kiedy iloczyn wektorowy będzie równy 0?
Dla wektorów równoległych, czyli dla kąta pomiędzy wektorami równego 0 lub 180 stopni.
Świetnie! Zatem mamy omówioną wartość iloczynu wektorowego. Przejdźmy do kierunku i zwrotu. W tym celu z punktu początkowego obu wektorów wyprowadź wektor prostopadły do płaszczyzny równoległoboku.
Okej, ale mam dwie możliwości. Pojawia się pytanie, w którą stronę będzie skierowany taki wektor?
Słuszna uwaga! Poprzez płaszczyznę równoległoboku określiliśmy jedynie kierunek iloczynu wektorowego. Możemy także powiedzieć, że iloczyn wektorowy dwóch wektorów jest prostopadły do każdego z nich. Pozostał nam zwrot.
Można go określić za pomocą tzw. reguły korkociągu lub reguły śruby prawoskrętnej. Gdy śruba ma gwint prawoskrętny, a tak jest w większości typowych gwintów, to wkręca się, gdy kręcimy nią zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Natomiast wykręca, gdy kręcimy przeciwnie do wskazówek zegara. Aby poznać zwrot wektora powstałego w wyniku iloczynu wektorowego, wykonujemy obrót od pierwszego wektora do drugiego po mniejszym kącie, tak jakbyśmy obracali śrubką prawoskrętną. Wektor wynikowy ma zwrot zgodny z wkręcaniem śruby. Czy potrafisz określić zwrot iloczynu wektorowego Twoich wymyślonych wektorów?
Tak, ale żeby ułatwić to zadanie, wyobrażam sobie, że oba wektory leżą na ścianie, która jest płaszczyzną.
To bardzo dobry pomysł.
Następnie obieram mniejszy kąt pomiędzy wektorami. Gdy wykonuję obrót zgodnie ze wskazówkami zegara, śruba się wkręca, a zatem zwrot iloczynu wektorowego będzie do ściany. Natomiast gdy obracam przeciwnie do wskazówek zegara, śruba się wykręca. Stąd zwrot iloczynu wektorowego będzie wychodził ze ściany.
Jest dokładnie tak, jak mówisz. Zwrot iloczynu wektorowego zależy od kolejności działania. Zamiana kolejności działania na wektorach może być utożsamiana z kręceniem śrubką w przeciwną stronę. Jeżeli zamienimy kolejność działania na wektorach, kierunek i tak pozostanie ten sam, a zwrot zmieni się na przeciwny. Na koniec przykład wielkości fizycznej, w której wykorzystujemy operację iloczynu wektorowego. Moment siły. Moment siły może zmienić prędkość, z jaką obraca się ciało. Aby się tak stało, wystarczy przyłożyć do ciała siłę w pewnej odległości od osi obrotu. Wektor łączący oś obrotu z punktem przyłożenia tej siły jest nazywany ramieniem siły. Moment siły można obliczyć jako iloczyn wektorowy ramienia siły i wektora tej siły. Przykładem może być śruba typowo prawoskrętna z łbem sześciokątnym. Przy pomocy klucza możemy taką śrubę dokręcić lub odkręcić. Wyobraź sobie taką sytuację. Chcemy wykręcić śrubę. W jaki sposób przyłożysz siłę do klucza, aby to zrealizować?
Tak, aby śruba obracała się przeciwnie do wskazówek zegara.
Dobrze, a gdy taką wykręconą śrubę chcemy z powrotem wkręcić, jak przyłożysz siłę do klucza?
Tak, aby śruba obracała się zgodnie ze wskazówkami zegara.
Oczywiście, kierunek i zwrot momentu siły są zgodne z ruchem śruby. Jeszcze jedno pytanie. W którym miejscu przykładasz siłę do klucza, czyli gdzie dociskasz ręką, aby najłatwiej wykręcić śrubę?
Na końcu rączki klucza, czyli najdalej od śruby.
Właśnie. Wtedy odległość od osi obrotu do przyłożonej siły będzie największa, czyli wektor zwany ramieniem siły będzie najdłuższy. Wtedy właśnie moment siły będzie największy, a co za tym idzie, także największa zmiana w prędkości obrotowej śruby. Zatem bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Ja także bardzo dziękuję. Z taką wiedzą iloczyn wektorowy to łatwizna.